Dzień dobry widzowie. Dzisiaj idziemy na mecz Walencji, ale tym razem nie idziemy do baru, idziemy na stadion. Udało mi się dorwać bilety, trochę to kosztowało i kieszeń zabolała, ale no stwierdziłem, że jak tutaj jesteśmy, to musimy się wybrać na Walencję z Granadą. Mam nadzieję, że mnie wpuszczą z kamerą. Jeżeli widzicie ten materiał, to znaczy, że mnie wpuścili i udało się coś nagrać. A ja, jak wiadomo, od zawsze kibic Walencji, więc życzcie, żeby było dobre meczycho. Dobra, my już w Walencji, idziemy jeszcze coś zjeść przed meczem, bo nam w stadionie podobno nie można jeść. Za nami znajduje się arena do walk z bykami, jedna z ciekawszych rzeczy, które tutaj ludzie polecają, żeby zobaczyć, ale no mamy trochę dylematy, czy wspierać takie akcje, no bo jednak wiecie, znęcanie się nad zwierzętami, promowanie tego, no to słabe, z drugiej strony, no czy to, że my tam pójdziemy, zmieni coś w tym świecie, w tej społeczności? Nie za bardzo, nie sądzę przynajmniej. No i takie same rozterki mamy z Oceanarium, które jest w Walencji, też dużo ludzi poleca, żeby tam iść. A ja nie wiem, jak do tego podejść, no ale zastanowimy się, mamy duży ból głowy. A póki co idziemy na jedzonko i pod stadion. A propos tych fajerwerków i tych proporczyków, które wszędzie widać, to rozpoczęło się w Hiszpanii Las Fallas, czyli tak jak takie przywitanie wiosny, jeżeli to dobrze rozumiem. Jak my topimy marzannę, tak oni właśnie świętują, strzelają fajerwerki, imprezują i naprawdę wiele rzeczy związanych z tym się dzieje. Może nawet się uda jakiś materiał w związku z tym nakręcić. Finał Las Fallas jest 19 marca, z tego co kojarzę. I tu w ogóle są dymy, wybuchy, eventy, robienie kukieł, naprawdę dużo, dużo rzeczy. I my już teraz to odczuwamy na ulicach. No i wjechały tacos i quesadilla. Pytacie czasami, co lubimy hiszpańskiego jeść, ale te paelle i tak dalej to tak średnio nam podchodzą, więc częściej jemy jakieś meksykańskie rzeczy. No i dzisiaj tacosy, quesadillka.
Sorry for asking, but
Vamos? To the camera? <laughs> Hola,
Where do you came from?
we're from Poland.
From Poland.
Poland, si.
Yes.
Oh, lovely friends.
Si.
We are an association, a volunteer association. We are against the owner,
Yeah, we heard about that.
who is Peter Lim.
We heard about that.
Peter Lim is a rich man,
Okay.
and he wants to make business with the club.
Yeah, we heard. So we're here today and we go into the match, so
Okay.
So Lim is the owner, yeah?
Yes.
can we support this? We are actually with this. We are with this.
Of course. Of course.
We want him to go home.
You are welcome.
Yo, thank you, thank you. Nie wiem, czy coś było z tej rozmowy słychać, ale jak widzicie, no kibice Walencji, mieszkańcy tutaj są przeciwko właścicielowi, który ponoć robi biznes na klubie, ma w dupie właśnie kibiców, ma w dupie lokalną społeczność i dla niego po prostu zawodnicy to są zabawki, klub to jest zabawka do robienia pieniędzy. No a wiecie, jak w piłkarskiej społeczności trochę inne wartości się liczą, zwłaszcza w takich mniejszych klubach, które są bardzo dobrymi klubami, ale jednak jest też taka, widać, lokalna społeczność, która tutaj żyje i funkcjonuje bardzo dobrze, więc my to popieramy, więc wzięliśmy Lim Go Home. Ja to popieram, nie wiem, czy ty. <laughs> Hola chica. <laughs> Bien, bien, muy bien.
¡Vamos!
¿Cuál es tu canal?
No, jaki kanał masz?
Ah, entiendo.
¿Cómo se dice? Lis.
Sí, espacio, pola, pola, espacio, karnego. K, K, K. Yeah, sí.
Carnego.
Yeah, yo soy de Polonia. Yeah. Gracias, gracias. Dobra, łapię klimat, kurde.
Znalazł kanał?
Tak, zasubskrybował, nie? Pokazał mi, że suba dał, nie? Ale właśnie to jest piękne, że ludzie jak widzą, że jestem z kamerą, to w ogóle, wiecie, uśmiechnięci, pomachają, wiecie, coś zapytają, czy jestem youtuberem, czy nagrywam vloga. Mega ludzie reagują na kamerę. I też nie rozumieją, jak mówię po polsku, więc ja mam odwagę, wiecie, chodzić sobie tutaj i mówić, co się dzieje. Więc jest super, naprawdę super. Stadion w ogóle z zewnątrz wygląda przepięknie. Mam nadzieję, że w środku będzie jeszcze lepiej.
Hey now, honey, I've been driving round in my car, looking for some kind of open bar. It's gonna be alright, gonna be alright. Got no money, but I work it out with my charm. Having a good time, ain't doing no harm. It's gonna be alright, gonna be alright. Hey now, honey.
Pewnie nie będzie mnie słychać, ale jesteśmy 5 metrów od stadionu.
Właśnie o tym w sumie zapomniałem wspomnieć, ale na meczach Walencji zawsze przed meczem gra orkiestra Denta. Taki oryginalny patent, bo mało kto z tego korzysta raczej. A tu proszę, takie tak zakorzenione, że orkiestra sobie gra na początku. Fajne, w sumie fajne. Pytałem na bramce i powiedzieli, że powinien być luz, więc chyba mnie wpuszczą. I w ogóle, kurde, jaram się strasznie, bo pierwszy raz jestem na takim dużym meczu. W sensie to jest niby tylko Granada, niby tylko Valencia, ale do tej pory tylko na reprezentacji byłem w takim większym meczu, a tutaj, Jezu, naprawdę tak się tu przyjdzie, to serducho aż szybciej bije.
Już wiem, oni mają takie same przyśpiewki jak my. Du, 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 du.
O, tucznawa. <laughs>
O, Valencia.
Du, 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 du.
Si se lo quieren comer o lo que sea.
Aquí?
Hola. Sí, pasa por aquí.
Hola, hola.
Espera un segundo. Mira, la cámara es esta. She's going to ask, okay?
Ask to ask, okay. Buena, ¿hablas inglés?
No, little. Perteneces a prensa, de press, World Press o algo.
Es youtuber.
I'm a YouTuber and I record my reactions to the match. Delikatny stresik and stuff. So I'm only recording my face and photos and stuff. So okay. Gracias, gracias. Next one, okay. Okay, gracias. Była obsrana zbroja, ale jesteśmy. Puścili nas, więc teraz tylko cieszyć się widowiskiem.
Honey, I've been driving round in my car, looking for some kind of open bar. It's gonna be alright, gonna be alright. Got no money, but I work it out with my charm. Having a good time, ain't doing no harm. It's gonna be alright, gonna be alright. Hey now, honey, I've been driving round in my car, looking for some kind of open.
Nie ma szans, że będzie mnie słychać, ale zaczynamy widowisko. No już dwa razy się Walencji upiekło, takie błędy, które mogły się skończyć bramkami, ale na razie jest okej, walczymy dalej. Kurde, blisko! Dobre teraz przyjęcie i strzał, ale nic z tego. Kolejny błąd, strzał z połowy, prawie skończyło się lobikiem bramkarza. Co tu się dzieje? Tu jakiś wylew będzie na bank. Ja. Kurde, tak blisko! Pręci.
No gdzie?
Kurde, Valencia co chwilę naprawdę groźne straty i to się może źle skończyć, naprawdę źle, bo jakieś podania do przeciwników niecelne, trafiają sobie w piłkę czasami, takie błędy, że tragedia, nie? Oby to się nie zemściło. Śmierdzi to strasznie, śmierdzi. No mówiłem, kurde, masakra. Ja cię. No jak nie? Co ty robisz, koleś? Co się prujesz, jak sfaulowałeś? No cóż, pierwsza połowa nie zachwyciła, ale liczę, że się odpalą w drugiej jeszcze, bo liczymy na bramki, na gole, za mało tych sytuacji, więcej odwagi.
W ogóle brakuje goli i brakuje podśpiewan, nie wiem, jak się to mówi. Pieśni brakuje do śpiewania.
Tu musisz na żyletę iść tam posiąść.
No właśnie, chyba złe miejsce sobie wybrałam.
Druga połowa rusza, liczymy na show, gorzej być nie może, <laughs> więc liczymy naprawdę, że będzie lepiej i zaczyna padać, tego się obawialiśmy, ale może będzie klimacik. Kto miał to wykierować, a nie Guedes? Kto? No kto? Gomez! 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 No długo nie musiałem prosić. Mamy to. Myślę, że już tego nie wypuszczą teraz. Odpowiedź 2-1. Worek z bramkami się rozsypał, ale bramka totalnie z dupy. Prawy obrońca się trochę za bardzo podpalił i wisiało to w powietrzu. Po jego stronie dużo tych błędów było. W mojej obiektywnej opinii 100% czyściutki karny. Czyściutki. Zero w ogóle. Zawodnicy Granady mieli jeszcze pretensje, ale sędzia potwierdził, więc podnieść na 3-1 i gitara. Tak jest.
Carlos Soler, Giga Chad. Co to było? Chłop z połowy prawie strzelił. Ja cię. Co to było? Myślałem, że to wpada, nie? Ja cię. No! Ajajaj. Faulem chyba, co? Jeszcze nas chcieli rozpieścić, jeszcze chcieli. Dobrze. Dobre, dobre. Tyle, tyle. Ale bym miał wejście smoka. Dobre, dobre, idziesz. A, piła, piła. Dawaj, dawaj jeszcze. Dobre. Sigan, sigan. <laughs> No kończ, kończ. Fin de partida. Fin de partida. Wszyscy, yeah. Aż muszę sobie okulary zdjąć, bo mi parują z wrażenia. Widzowie, stresowałem się tyloma rzeczami, czy mnie wpuszczą, czy będzie padało, że będzie 0-0 w ogóle, ale ostatecznie wyszedł super mecz. Naprawdę się świetnie bawiłem, cieszę się, że udało się to udokumentować. Mam nadzieję, że ten materiał wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapę w górę, aktywność jakąś i dajcie znać, że tego typu rzeczy wam się podobają, bo kurde, nie sądziłem, że będzie mi dane uświadczyć takich rzeczy w życiu, więc jest pięknie, jest pięknie. Widzimy się niedługo w kolejnym materiale. Na razie, siema.